Niech przystąpią ci, którzy mają być ustanowieni ministrantami Słowa Bożego. Sebastian Guść.
Jestem.
Krzysztof Pszczoła.
Jestem.
Marcin Poprawa.
Jestem.
Damian Granica.
Jestem.
Piotr Karczewski.
Jestem.
Konrad Bielak.
Jestem.
Konrad Wójtowicz.
Jestem.
Mateusz Iwanek.
Jestem.
Hubert Grodzicki.
Jestem.
Bartosz Żukowski. Mateusz Woliński. Dawid Guść.
Jestem.
Ok, usiądźmy. Drogi księża rektorzy, drodzy księża wychowawcy, kapłani, duszpasterze, ministrantów i lektorów naszej archidiecezji, kochani ministranci, lektorzy, drodzy klerycy, rodzice. Dzisiaj chcemy razem z Maryją podjąć refleksję nad Słowem Bożym, bo dzisiaj ci chłopcy, jest ich dwunastu, zostaną ustanowieni ministrantami Słowa Bożego. Od dzisiaj będą posługiwać w swoich kościołach, pomagać kapłanom w głoszeniu Słowa Bożego. Będą proklamować, czytać Słowo Boże wiernie. Bruno Forte kiedyś napisał taką krótką historię bardzo mądrą. Pewien gospodarz znalazł małego orła. Wziął go ze sobą i zostawił go w kurniku. Ten orzeł rósł razem z kurami, wzrastał z nimi, zachowywał się tak jak one, gdy one wychodziły na zewnątrz i szukały w ziemi jakichś ziarenek, on tak samo robił. Gdy gdakały, on gdakał. Zachowywał się tak jak one. I kiedyś ten orzeł się zestarzał i gdzieś któregoś dnia spoglądnął w górę i zobaczył przepięknego polskiego orła, który szybował. I do jednej z kur mówi, kto to jest? Kura mówi, zapomnij. To jest przepiękny polski orzeł, król ptaków. On jest niesamowity. I ten orzeł tak patrzył, patrzył i szkoda mu było, bo powiedział do kury, Dobrze by było być takim orłem. A ona do niego: zapomnij, my jesteśmy kurami. My możemy tylko dziobać w ziemi, nic więcej. I ten orzeł zapomniał i umarł. Kochani, Słowo Boże jest przeogromną tajemnicą, z którym my żyjemy. W momencie, gdy zaczynamy wzrastać w Kościele, słuchamy Słowa Bożego. To Słowo Boże nas kształtuje. Ostatnio słyszeliśmy i jest, jest proklamowane, są proklamowane dzieje apostolskie i, i widzimy apostołów, którzy przepięknie dają świadectwo życia Słowem Bożym na co dzień. Świadectwo nawet y, wtedy, gdy są prześladowani. I było takie zdarzenie, że, że zostali wzięci przez faryzeuszy, saduceuszy, przesłuchiwani i oni, ci faryzeusze, chcieli ich odwieść od nauki Chrystusa. I Piotr stanął przed wszystkimi i powiedział: trzeba nam bardziej słuchać Boga niż ludzi. I dzisiaj, kochani, jesteśmy tutaj w tym domu modlitwy, w domu powołania. Mówię to do ministrantów. To jest szczególne miejsce, gdzie wiele serc młodych chłopców, mężczyzn przygotowuje się do kapłaństwa, słuchają Słowa Bożego. Chcą słuchać Boga. Pamiętam y, takie wydarzenie, jak byłem w seminarium jeszcze, to mogliśmy y, na wakacjach uczestniczyć w inicjatywie Przystanka Jezus na przystanku Woodstock. Y, pamiętam, że na jednym z wyjazdów, gdzie już miałem sutannę, byłem już obuczony po trzecim roku, wyszliśmy na plac Woodstockowy, żeby głosić Słowo Boże, żeby być narzędziem w ręku Pana Boga, żeby On się nami posługiwał. Miałem w ręku Pismo Święte, szedłem z Pismem Świętym i spotykałem młodych ludzi, takich jak wy tutaj, młodych ludzi. Młodych ludzi, którzy byli bardzo biedni, bo słuchali drugiego człowieka. Drugiego człowieka, który niekoniecznie naprowadzał ich na drogę, która dawałaby życie. Słowo Boże daje życie. Słowo człowieka Niekoniecznie. Jeśli jest tak bardzo mocno zakorzenione w świecie, to to słowo może tylko i wyłącznie zabić. I pamiętam, że któregoś dnia wieczorem takie rozmowy, kochani, są bardzo trudne. To jest, to jest przepiękne doświadczenie, ale jest ogromny trud spotykania się z tymi ludźmi, głoszenia Słowa Bożego. Pamiętam, któregoś dnia byłem bardzo zmęczony i już wracałem do kościoła, bo tam była baza, mieliśmy tam namioty. Ale jeszcze na, na przystanku Woodstock spotkałem młodego chłopca, który jak mnie zobaczył, to chwiejnym krokiem zaczął iść w moją stronę. To był Filip. I tak sobie pomyślałem, Boże, nie, proszę Cię, nie. Ale mówię, no dobra, jeśli tego chcesz, Panie Boże, no to składam ofiarę. Chociaż byłem już wycieńczony, byłem bardzo zmęczony. Filip do mnie przyszedł i to, co mnie u niego zainteresowało, to to, że całą twarz miał w agraf-, w agrafkach. Było około czternastu agrafek. Ja się spytałem, Filip, myśmy się zapoznali i on mówi do mnie, proszę księdza, czy może mnie ksiądz nakarmić, bo jestem głodny, nie jadłem trzy dni. Ja mówię, no dobra, pójdźmy tutaj pod krzyż. Nie, tam jest, tam jest baza przystanka Jezus, jest pomoc, są ludzie. I tak idziemy i się pytam, słuchaj Filip, skąd ty masz te agrafki, dlaczego ty tak masz? Bo wie ksiądz, wieczorem, jak byłem pijany, bo wie ksiądz, tutaj jest wolność i pokój, nie? My robimy co chcemy. W namiocie sobie spałem, wpadło kilka dziewczyn i mi po prostu pozaczepiały te agrafki w twarz. No i myśmy tak siedli, rozmawiamy, nie, dostał kanapki, nie mógł jeść, dlatego że jedna agrafka mu wściekała usta. Mówię, słuchaj, spróbuj sobie wyjąć tą agrafkę. Nie, proszę księdza, jest okej. Ja lubię być poniewierany. Ja mówię, słucham? Wie ksiądz, jak byłem mały, to mój tata brał moją głowę i walił o kafelki. Nie, babcia mi mówiła. A ostatnio chciałem się powiesić na sznurówce, bo moja dziewczyna mnie zostawiła, ale mama weszła i po prostu nie udało się. Ja mówię, co ty mówisz, Filip? Ile ty masz lat? czternaście. Inteligentny, młody, fajny facet. Ja mówię, słuchaj, do niego, nie? Ja ci spróbuję załatwić księdza, nie? Spróbuję się wyspowiadać, spróbujemy ci pomóc, nie pogadamy. Może jutro przyjdziesz, nie? Spróbuj odpocząć. O której? Ja mówię, o dziesiątej, będę na ciebie czekał pod krzyżem. Dobra. Byłem na drugi dzień pod krzyżem, Filipa nie było, czekałem półtorej godziny, potem poszedłem na Woodstock. Widziałem, jak e, dwaj ratownicy niosą Filipa za barki. Był blady. Na następny dzień widziałem, jak Filip jest niesiony na noszach przez ratowników. Dzisiaj mówię o Filipie i nie wiem, czy żyje. Młody chłopak. Kochani, przed nami są dwie drogi.
Mamy wybór, bo mamy wolną wolę. Jesteśmy stworzeni przez Boga i Pan Bóg wszczepił w nas decyzję. On nas zachęca, ale ostatnie słowo, można powiedzieć, należy do Ciebie. Filip wybrał i wybierał drogę, która go niszczyła. Sami wiecie, jak dzisiaj jest. Jak jest w szkole, nie? Jak jest na studiach. Klerycy też pamiętają, jak było, że świat nęci, świat kusi i to może być pięknie zapakowany ten prezent, nie, od świata, ale potem, gdy się otwiera, to niekoniecznie to jest dobre. Dzisiaj jest z nami święty Jan Paweł drugi, bo wierzymy w obcowanie świętych. Jak patrzymy na niego, jak go podziwiamy, w tym roku cieszymy się kanonizacją, to tak sobie myślimy, no to jest wielki człowiek, tak? To, co mówił Mirek na auli, nie? To jest facet. To jest, to jest ktoś, kto był twardy. Ja tak nie umiem. Proszę księdza, ja tak nie potrafię. Wiesz, gdy święty Jan Paweł drugi, Karol Wojtyła miał dziesięć lat, zmarła mu mama. A wcześniej stracił małą siostrzyczkę. A po śmierci mamy zmarł jego brat, którego bardzo kochał, był z nim zżyty. A potem, gdy był Karol Wojtyła na studiach, to na jego oczach odszedł jego tata. I Karol Wojtyła został sam. Wiesz, co to znaczy być samemu? Wiesz, co to znaczy nie mieć mamy, nie mieć, nie mieć ojca, nie mieć rodziny, nie mieć nikogo? Wtedy była druga wojna światowa. Też był taki incydent, że, że Karol Wojtyła został potrącony przez ciężarówkę i oficer niemiecki go uratował, zawiózł do szpitala. On potem, święty Jan Paweł drugi o tym wspomina, nie? W kazaniu, kiedyś już jako papież, dziękuję temu oficerowi, który uratował mu życie, a było już na granicy. Trudne doświadczenia, które miał nasz kochany święty, którego podziwiamy i chcemy naśladować. I przed nim, jako młodym człowiekiem, też był wybór. Mógł pójść za głosem świata. Mógł zrezygnować ze słowa, które kieruje do niego Bóg. Przepiękne wydarzenie, które dzisiaj słyszeliście na narracji, które mówił ksiądz Stefan, nie? Gdzie Chrystus przechodzi i natrafia na celnika Mateusza w komorze celnej i mówi do niego: pójdź za mną. I Mateusz wstaje i idzie za Jezusem. I to jest chwila, to jest moment.
Takie słowo usłyszał święty Jan Paweł drugi w młodości. Takie słowa usłyszeli klerycy, my kapłani. Słowo Boże daje życie. Słowo Boże to jest słowo miłości. Pan Bóg stwarza, nie? Pan Bóg powołuje do życia. Pan Bóg napełnia. Jan Paweł drugi oddał całe swoje życie przez serce Maryi Bogu. I to Pan Bóg sprawił, że młody Karol Wojtyła się nie załamał, że nie poszedł w alkohol, w różne używki, tylko postawił całe swoje życie na Chrystusie. I dzisiaj, drodzy bracia i siostry, świat będzie nam mówił, że Jezus jest przestarzały, że Jezus jest bez przyszłości. To jest nieprawda. Jezus jest żywy. Jezus jest mocny. I święty Jan Paweł drugi świadczy cały czas o tym, że gdy posłuchamy Słowa Bożego, to wygramy nasze życie. Niech Matka Najświętsza, która najpiękniej umiała pielęgnować Słowo Boże, gdy Archanioł Gabriel przyszedł do niej i powiedział: Twoja krewna Elżbieta jest w szóstym miesiącu, ta, która uchodzi za niepłodną. Maryja uwierzyła Słowu Boga. Poszła do Elżbiety. Sprawiła, że to Słowo stało się czynem. Niech ona wyprasza dla nas wszystkich, dla chłopców, którzy staną się dzisiaj ministrantami Słowa Bożego, dla nas, lektorów, ministrantów, kleryków, kapłanów. Niech ona wyprasza nam stałość i wiarę, że gdy Bóg wypowie do nas słowo, to to słowo jest po to, żeby dać nam życie.